Dobór wkładu naprawczego. Rozmiar opony znamy, prawda? Mamy go tutaj w tabeli. Musimy zmierzyć szerokość uszkodzenia i wysokość uszkodzenia. I teraz bardzo ważna rzecz. Szerokość uszkodzenia jest to odległość między najbardziej oddalonymi od siebie krawędziami uszkodzenia w płaszczyźnie poziomej. Czyli jak sobie zaznaczymy O, to jest tak. To jest nasze W, czyli szerokość. A wysokość jest to odległość między krawędziami uszkodzenia w płaszczyźnie pionowej, czyli tak. To jest nasze L, prawda? No i teraz ważna rzecz. To nie chodzi o żadne skosy, prawda? Zawsze w płaszczyźnie poziomej i w płaszczyźnie pionowej. Co nie? To mierzymy szerokość. Tak? Mamy 38 mm. W 38 i L wysokość 45. Bierzemy tabelę naprawczą. Sekcja poświęcona oponom rolniczym. Rozmiar opony mamy 540, czyli ta sekcja tabeli. Patrzymy, uszkodzenie ściany bocznej, szerokość 38. No to szukamy kafelka, powiedzmy sobie wiersza, w którym mieścimy się. 6 mm za mało, 10 za mało, 20 za mało, 40, mieścimy się. Czyli patrzymy długość, czyli L, mamy tu podane 100 mm, również mieścimy się, czyli potrzebujemy do naprawy tego uszkodzenia wkładu CP82, czyli dokładnie takiego. Ten wkład posłuży do naprawy tego uszkodzenia. No i zaraz przystąpimy do wklejania go w oponę, bo robimy to w technologii jednoetapowej. Bo oczywiście można tutaj, powiedzmy sobie, zrobić naprawę dwuetapową, jednoetapową. Naprawa dwuetapowa, czyli najpierw grzejemy uszkodzenie na termopresie, a potem wklejamy łatę na zimno, łata sobie wulkanizuje chemicznie, albo naprawa jednoetapowa, czyli wklejamy łatę od razu do opony i zgrzewamy ją w jednym cyklu, tak jak będziemy tu robili. Jest lepsza, jest mocniejsza. Natomiast co ciekawe, te łaty, czyli techtirerepairs, czyli łaty na czarnej gumie, mogą służyć zarówno do jednej, jak i drugiej technologii naprawy. Różnica tak naprawdę polega na tym, jaki klej zastosujemy, prawda? Bo do napraw chemicznych, czyli tych na zimno, stosujemy po prostu kleje chemiczne, a do zgrzewania tej łaty razem z oponą stosujemy klej na gorąco.
A wiesz, jak my żeśmy zrobili?